I dalej trochę.
Cześć.
Cześć!
Heja!
Siema, siema! Tutaj Asia i...
Siemano!
Siema. <laughs> Tutaj Maja, Asia i Klaudia i nagrywam taki program. Weź już to oddal.
To twoje.
Masz. No. No i mamy takie seria będzie. No, no właśnie.
Minecraftu. To Minecraft to będzie seria Asi.
Teraz jest tak, pierwsza jest seria moja, potem będzie Mai, będzie Klaudii, będzie, będzie na pewno coś z dżungli, będzie...
Czemu moje na koniec?
Będzie Tarzan!
<laughs> No, Maja sobie zażyczyła i pewno będzie...
<laughs> Będziemy robiły kopalnie różne.
Yy, no i tak dalej. Oj, na pewno chyba będzie smok kresu.
No, no, będzie super walka z Kesem.
Jej, dobra, no to dajemy.
I tak go zabijemy, że, że będzie tyle krwi, tyle siniaków, więc dla dzieci
Bo trochę nie widać. Dobra.
Nogi z...
poniżej dwunastu lat lepiej nie oglądać.
<laughs> Plus osiemnaście. <laughs>
W sumie same nie mamy, mamy poniżej dwunastu lat.
Plus osiemnaście.
Nogi z dupy powyrywamy.
<laughs>
No właśnie, jak będziecie dawać złe komentarze, to znajdziemy wasz adres i ma...
No to najlepiej po...
No, nie mogę jeszcze chwilę.
Dobra.
Sorry, Klaudia, kiedy indziej, okej?
No to...
Dobra.
No Klaudia, pójdź.
No dobra, to kiedy indziej.
Dobra, no to pokażemy bramę.
Chyba ja też zaraz to wyjdzie.
Ja też muszę zaraz iść.
Też masz na ósmą.
Okej.
No i...
No, ja też mam na ósmą.
Nie przybliżaj, bo jest niewyraźnie.
E, Maja, o jaki jutro kończysz?
O głupiej pięćdziesiąt.
No powiedz, o której.
Uhu, czekaj, o trzynastej trzydzieści pięć.
Na pewno?
No.
Tak. Ty gdzie moje świnie?
Cholera. Wiecie, że ja kończę o jedenastej
Uciekły.
Ale te
trzydzieści na trzydzieści pięć?
A na którym masz?
Na ósmą.
wilki sobie, wilka zrobię.
A my też mamy na ósmą.
Dzieci mniej. Nie!
Przyjdź po mnie po drodze, to razem wyjdziemy, dobra?
Chodź.
Albo ty po mnie.
Nie, ja po ciebie nie mogę.
Dobra, dobra, szukam.
Ale ty będziesz mieć lepiej.
No, mm. Klaudia by się zesłyszyła. Papa, papa.
Dobra.
Pa.
Powiedz papa.
O, dzieci robię, oje.
To do jutra?
Asia, jak twój wilk sam zrobił, ty zrobiłaś z nim ty przepiękne wilczątka?
Czemu dzieci nie chcą się...
No bo... No idź, idź, Klaudia.
Dobra. Dobra.
Znaczy Asia. Co ja?
Dobra. Mamy dzieci.
Głupoty gadam, okej.
Ej, no dobra, hej, hej.
Ej, no.
No, ja cię stresowałam.
Ty też. Pójdziemy na dworek.
No, daj mi kosteczki.
Dobra.
Ej, a zostaw jednego wilka niezategowanego i walnij go potem.
Nie. A dobra, bo... Nie, matka nie zabije swojego.
Zabiję, żeby się do przekonać.
O.
Ale nie tego, nie, nie tego! Bo ten to już do ciebie na razie to nie możesz. Walnij któregoś z tych.
Wiem, tylko chcę, żeby tamten stanął.
No.
Leję!
No to mogą być potwory, ale Endermanów na pewno nie będzie.
Aaaa!
Edów nie będzie.
Będzie trochę do góry było. Jezu.
No, weź walnij.
No nie! Nie chcę zabijać.
Asia, ale walnisz i matka go zabije. To a, matka go zabije.
Aaa! Nie!
Weź walnij kaczkę. O, kaczkę walnij.
To nie jest kaczka. Kura.
To kura, kura, no to kurę walnij. Jezu, cię śmieję.
Ech.
Patrz. Patrz.
Ha.
Patrz, patrz. Patrz, co się dzieje.
Jajo! I kolciaczek.
O, masz sojowe mięsko.
Do góry się. Dobra. To pokażemy może parę rzeczy.
Weź wybierz sobie na początku.
To jest taki odcinek wprowadzający, więc nie będzie ciekawych rzeczy.
Pójdziesz na dwór.
Dopiero zaczynamy w tych klockach.
No. Poka- najpierw zapoznujemy się z moim światem, potem będą inne serie i tak dalej.
No.
No, no dobra. Gdzie teraz co jest? Dobra, pójdę.
No chodź tutaj na przycisk.
Co, to jest mój...
Szkoda, że nie umiesz do, u mnie nocować, fajnie by było, byśmy się tyle nagrywały.
Idziemy. Idziemy zmokniesz, chodź. Chodź, zmokniesz trochę. Chodź trochę zmoknij.
Nie mogę jutro do szkoły, nie? Dobra.
No to byśmy razem poszły.
To może... Co możemy zrobić dzisiaj?
Trochę zobaczymy.
Hmm. Dobra, pójdę do domu.
Wybierz sobie jakiś fajny wieżę sobie wybierz. O, będziesz mogła.
No ale gdzie tamten mój dom? Który to był? Z ogródkiem jakimś.
Asia, ty nowy! A nie, nie, nie nowy. Nie. O, już nieważne.
Pójdę do zamku i zwiedzamy sobie zamek. Odcinek. Zwiedzam zamek. <laughs>
<clears throat> Nie ma zamków, jest tylko ta szara wieża.
No to to jest mniej więcej zamek.
To wieża patrolująca. No to za... Zamieszkaj w zamku. Znaczy w wieży.
Oj, to... <laughs> Jej.
Ej, patrz, to się do, do tego ko komuś.
O.
To się...
Wchodzę tu, mam nadzieję, że nie ma... Nie, nie ma ich. O piesiu, wchodź. Wchodź. Wchodź, bo ci zamknę. Ha, ha, ha. Chodź tu. Raz, dwa, trzy.
No idź.
No czemu on nie chce wejść? No. Bo, ojej. Won pies.
O. Dobra, idę na górę. Jezu, zacina się trochę. Dobra. Tu będzie moja sypialnia.
To, to piesek będzie smutny, że go nie zabrałaś na górę. Ale tam trudno.
No właśnie, nie moja wina. Dobra, łóżeczko.
Tak, pies.
I zrobimy skrzyneczkę. Będzie więcej z tej serii mojej, będzie więcej z Mai, Klaudii. Oj, weź oddal. <laughs>
Ale przybliżyłam, żeby ludzie się mogli popatrzeć. Co ty robisz?
Jaki ja mam boski dom.
Asia, ty zajebista jesteś.
Asia to nie imię. Asia to zajebista dziewczyna. <laughs>
Asia, nie popisuj się.
Będę.
<clears throat> Asia, ty pisku popi.
Nie no, żartuję się, będę. O, je, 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 je. Wejdź do góry, bo tu nie widać.
O, a weź potem włóż tu jajko wilka do takiego tego.
Dobra, zaraz zrobię, czy będzie jajo.
Fajnie będzie.
<laughs>
<laughs> Będzie zapasowe jajo. No.
Dobra. E,
No.
do, do, dobra, okej, dobra. Tak? I zobaczymy, czy jajo się da. Na, a muszę się... Da!
Mamy jajo!
<laughs> Eksperyment!
Mamy fajne jajo. Mamy jajo.
<laughs> Jak będziemy mieli może jajo kresu kiedyś. Tego smoka, o. No.
O, właśnie.
Tu jest mój balkon.
O, a może jak będziesz... A nie. A potem...
Ty, wielki domek! Muszę tam iść. Ty, tutaj będą moje... Nie, wielkie co ja zostawię. Co może być? Co ja tu mo... O! Zrobię tutaj szafę. Nie. Zrobię tutaj...
Wiesz, to będzie taka jakaś wieża.
Drzewo!
To będzie taka do ochrony, słuchaj.
Ej, Maja, gdzie jest to takie giga drzewo, co ty zrobiłaś? Która to sadzonka?
Tropikalne to potem są takie wielkie z lianami, co w dżungli są.
Ojej. O, to biorę tropikalną. Będę miała...
Ale musisz na ziemi.
No to zrobię tu ziemię.
No z trawą.
O!
Z trawą.
O, dobra.
No ale trawę wzięłaś.
O Jezu.
Właśnie.
Okej. Dwójeczka. O. I o.
Jedną będziesz mogła postawić.
Ojej.
Jedną będziesz mogła postawić, nie mogą dwa obok siebie.
Ale czemu? O Jezu, jak to wpisuję.
Chcę potwierdzić, że nagrywamy aparatem.
Więc jakoś nie jest najlepsza. Mi się oddal trochę chyba. Bo ty chyba przybliżasz, nie? Dobra.
No.
I tutaj drzewo.
Trochę przybliżę.
W następnym odcinku lub może jeszcze dzisiaj zobaczymy. Ojej, jest.
Jak?
Dwa zrobię.
Nie, nie, jedno tylko, jeszcze nie mogą dwa obok siebie.
No to ten się.
Muszą daleko od siebie, bardzo daleko od siebie.
Dobra, wchodzimy do domu. To się może deszcz coś da. Nie mogę wejść.
Tak.
Nie mogę wejść. Weź oddal. Bo to ma jak przybliżysz, to nic nie widać prawie.
Mm. Mm.
Jak wejść? Jak wejść do domu? <laughs> Dobra, rozwalę to. No, wchodź. Wać.
Ty.
<laughs> Nie mogę wejść.
Może ty latasz?
O, już.
Hmm.
Teraz muszę to... Bru. O, a. La, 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 la. Ile już czasu nagrywamy?
A nie masz... Jakieś dziewięć minut i parę sekund.
Tu na chwilę zamknę, bo idę do domu. Dobra. Piękny domek. Zrobimy tu może oblaziek. Jest?
No, o, a może weź, słuchaj, mm, gasta jajo.
O, o, wiem! Wiem, ty, nie.
Albo T N T.
Poczekaj. O, o nie, nie wiem, co tam.
Albo główkę tego, czy coś.
Zrobię ten, najpierw ten, stół zaklęć. Albo nie, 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 tam miała być skrzynia, no, no, no. Okej, mam skrzynię. To będzie skrzynia. Który to numer pięć, okej. Ty jutro mamy W F? W szkole?
Co ty w odcinku o W F gadasz?
No bo tak, no wiesz.
Co, myślisz, że ludzie się tym interesują?
Jutro mamy W F.
Asia! <laughs> Błagam cię!
<laughs>
Nie ośmieszaj mnie, jeżeli chcesz to siebie można tak ośmieszać, ale mnie.
Jutro mamy W F.
No.
<laughs> Biegamy że dwa, <laughs> dwa okrążenia wokół boiska.
Asia, to żałosne.
<laughs> Nie, no spoko. Dobra. Dobra.
To żałosne, jak my tak...
Nie, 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 to miała skrzynia być.
Asia, to żałosne, jak my tak biegamy.
<laughs> No wiem. Szczególnie, że prawie w ogóle nie bieg, że połowa chodzi, nie biegnie.
Ja nie lubię biegać, ja cierpię, duszę się.
A ja lubię się ścigać. Raz byłam druga. Która to będzie najładniej?
No i Amelka się wściekła, bo Asia była druga, bo oczywiście
Ona zawsze ze mną wygrywa i nie umie wygrać, nie, nie? Ale nie, jak ona to obejrzy. Sorry, Amela, to było niechcący. Oddal.
polepszyła się miecz, cześć.
No wiem. Nie. Weź do tyłu. No, nie przybliżaj tak. Dobra, leję. Idę na spać.
Idź, idź.
A jutro tu ustroimy.
Ale ja przybliżam ją, żeby efekty były.
<laughs> No, ale efekty nic nie widać.
Tu, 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 tu.
Nie widzi... Wi Dobra.
A weź pokaż siebie.
Ej, no zobaczymy komentarze.
Weź pokaż siebie jeszcze.
Oki. Czekaj.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Siema, no weź Maja, co ty robisz? La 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 la. Zrobię mu kask, zbroję będzie miał. Z uwaga, rano jak wstaniemy.
E, Asia, patrz. Tuki w buki, oki w goki.
Dobra, Maja, już. Idziemy spać. Nie idziemy imprezować całą noc.
Tańczymy ula, ula, la, la, ula.
I gdzie? A dobra, tu.
Ale, ale potem ja gram.
Okej. No wiem. Ale może weź się oddal, no Maja, please.
Mm.
Nie przybliżaj.
Okej.
Już? Dobra. Idziemy pać. Pać.
Idziemy pać, pać, pać i se pijać.
Staliśmy. Czemu my na dworzu?
Bo cię ktoś nie lubi. Na pewno. Ktoś cię tu nie lubi, Asia.
O ja! Jest, nie pada. O, mój piesiek!
Ojej.
Co mnie przyszedł?
To twoja wieża? Tak, patrz.
Tak, moja. Tu my, moja, tu skrzynię zrobię tak czy siak. Piecyk zrobię, o. Piecyk, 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 o.
Asia, kiedy ja?
Piecyk. Potem, za chwilę. Bo to w jednej serii będziemy... Ile już tu nagrywa? dwanaście minut, już nie zdążysz w dwie minuty. W to wsadzimy i potem będzie następny odcinek. Który zaraz tak. Dobra. Już mam.
Tylko musimy twój zgrać na tego.
No. O Jezu, że kable masz.
To, że poproszę mamy.
No ale nie wiem, czy będziesz miała. Ja mam. Nie położysz tak blisko, daj. Nie przybliżaj. Jak nie przybliżasz. Nie masz jakiejś książki, żeby to utrzymać? Bo już koniec zaraz odcinka.
No.
Za parę sekund. To jest za niskie, jeszcze trochę. Jeszcze coś. Daj w ten piórnik. Jeszcze. Jeszcze trochę. <laughs> Nie, jeszcze jeden. Daj tą piga. Giganta daj. Bo już zaraz koniec.
Co dam?
Okej. Jeszcze jedna.
No, jest.
<laughs> Daj piórnik, no.
Okej. Już idzie dawno.
Jezu, zapnij go.
To.
Już. Dobra, szybko zakładam zbroję i się żegnamy. Jezu. Ojej, zepsułam drabinkę.
To ty? Ja pójdę po kabel, jak zgramy na Olkę, to usuwamy twój filmik i kolejny nagrywamy.
Będę rzucać. Na zdrowie.
Kurde, mam nie ma. Może poproszę dziadka.
I...
Dziadek? A mama może jakiś kabel tego z aparatu na komputer lub laptopa też wujek? Bo ja z Asią teraz
Okej. Maja, chodź, żegnamy się.
Majko to w Google nagrywamy sobie filmiki z Minecraft.
No to pa! To już koniec. Do następnego odcinka będzie z Mają. No. I zobaczymy, pokażę, ona jest swój super świat. Ja jeszcze ten dokończę. Będzie, zrobię jakiś zamek, z ramy i tak dalej. No i będzie na tyle. Pa! Maja, ja